Cześć, z tej strony Miko Marczyk, jesteśmy właśnie na mecie 50. Rajdu Barum. Pozdrawiam serdecznie wszystkich widzów Motopasji Kamila.
Witajcie widzowie, jestem na rynku w Zlinie, gdzie za chwilę odbędzie się oficjalna meta 50. jubileuszowego rajdu Barum. Rajdu, który udowadnia, że nie trzeba być rundą WRC, żeby reprezentować naprawdę światowy poziom. Dla szybkiego przypomnienia, wczoraj po dziewiątym odcinku, po próbie Pindula 2 na prowadzenie wyszedł Erik Cais z Jindřišką Żakową, a nasz duet Miko z Szymonem spadli o dwie pozycje, dając się wyprzedzić Filipowi Mareszowi, który awansował o dwie na piąte, i Norbertowi Herczygowi, który utrzymał tym samym swoją szóstą pozycję. Strata była dość duża, więc na dzisiejszych sześciu odcinkach, które łącznie mają długość około 80 km, raczej nie było co liczyć na to, że ta pozycja będzie jeszcze do poprawy. Tymczasem odcinek 10 przebiega w miarę spokojnie. Straty po kapciu odrabia Jon Bonato. Na odcinku 11 już bardzo zbliżają się do siebie tacy zawodnicy jak Filip Maresz i Norbert Herczig. Jest tylko 1,4 sekundy różnicy między nimi. OS 12 to ten moment, kiedy z walki o czołowe pozycje odpada austriacki duet Simon Wagner-Gerald Winter. Oni mają problemy z przeniesieniem napędu i ostatecznie już w walce się nie liczą. Tak kończy się pierwsza pętla. W zasadzie można powiedzieć, wszystko wydaje się być w miarę poukładane, ale cały czas mamy bliską rywalizację pomiędzy Mareszem i Herczigiem, który to właśnie Herczyga na tym OS-ie trzecim, czyli na pierwszym przejeździe próby majowa, wyprzedza. Do Elfrena Llareny z kolei przez cały dzień zbliża się Callum Devine i to pomimo tego, iż ma problemy również z ustawieniem samochodu, konkretnie z zaworem upustowym. Druga pętla i mamy dwie zmiany pozycji. Devine przeskakuje Llarenę, a Herczig przeskakuje Maresza. Tak zaczyna się druga pętla, czyli drugi przejazd odcinka Helenkowa. Potem na próbie Biskupice Llarena odzyskuje miejsce od Dawina, a Maresz zbliża się do Herczyga na zaledwie 0,6 sekundy, by na ostatniej próbie, na drugim przejeździe majowej powrócić na swoje miejsce. Maresz wyprzedza Herczyga i jednocześnie awansuje na podium. A dzieje się tak dlatego, że Erik Cais z Jindřišką Żakową na ostatnim odcinku specjalnym, na którym zaczyna padać deszcz, w pewnym momencie jadą za szybko, rozbijają samochód, blokują trasę, przez co przerwany jest odcinek specjalny. Dla nas oznacza to ni mniej, ni więcej jak to, że Miko z Szymonem awansują na piątą pozycję, ostatecznie tracąc 2 minuty 28 sekund do zwycięzców, którymi zostają Jan Kopecký z Janem Halouszkiem. Andreas Mikkelsen, Jonas Andersson, drugie miejsce, 40 sekund straty do lokalnych matadorów, a Filip Maresz z Radowanem Buchanem kompletują podium. Fantastyczny rajd, absolutnie niesamowite jest to, co działo się dzisiaj na odcinkach specjalnych. Niesamowite jest to, jak do końca trwała walka i to pokazuje to, na co często zwracam Wam uwagę we vlogach z rund WRC.
WRC w zasadzie kończy się w sobotę wieczór, kiedy to w niedzielę zostają nam 3-4 odcinki, wszyscy się czają na Power Stage, nie ma walki. Tutaj, na czeskiej Barumce, walka była do samego końca, do samego końca nie wiadomo było, kto ten rajd wygra, z jaką przewagą. No i muszę przyznać, że Barumka nie zawiodła, po raz kolejny dostarczyła niesamowitych emocji. Rajd był świetny, a powrót na ten rajd w moim przypadku po 9 latach, 9 lat temu ostatni raz byłem na Barum, był bardzo pozytywny, bo ten rajd robi wszystko, żeby kibic był zadowolony. Odcinki specjalne są bardzo ciekawe, miejsca dla kibiców są świetnie wyznaczone, dojazdówki są dobrze opisane, a organizatorzy robią wszystko, żeby zawsze miejsce parkingowe się dla każdego kibica znalazło. Dlatego jeśli jeszcze nie byliście na Barum, nie pozostaje nic innego, jak w przyszłym roku zebrać się i przyjechać do czeskiego Zlina. Piękna okolica, piękna przyroda, piękne trasy, ciekawe, bardzo zróżnicowane asfalty. No i przede wszystkim zawsze bardzo silna europejska stawka, która próbuje dobrać się do skóry czeskim, lokalnym, świetnym kierowcom. Świetnym, tak, jak właśnie Jan Kopecký, który wygrywa tym samym swoją 10. Barumkę, tudzież 9., jak wspominałem Wam w przedrajdowym vlogu, raz wygrał samochodem WRC w 2004 roku, kiedy już de facto WRC nie były klasyfikowane. Tak czy inaczej, świetny wynik, świetny rajd i nie pozostaje mi powiedzieć Wam nic więcej, jak tylko śledźcie mój Instagram, kciuki w górę, przyciskajcie, komentujcie i do zobaczenia w kolejnej relacji z rajdu.